Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Dzisiaj z poranną kawką pomyślałam sobie, że przetestujemy sobie nowy podkład, a mianowicie ja przetestuję. Słuchajcie, kupiłam sobie podkład marki Clinique Even Better Clinical. Jest to podkład dedykowany do cery właśnie takiej tłustej, mieszanej. Ma nam dać efekt takiego fajnego matu. Jest on oczywiście bezolejowy, lekki. Mamy tutaj filtr dwudziestkę. I jak to ja, wiecie, ogólnie kupować przez internet e, nieznany nam podkład, no to jest ciężko dopasować odpowiedni kolor. I wcześniej na początku zamówiłam sobie odcień W N siedemdziesiąt sześć, okazał się, o matko, za ciemny, więc zamówiłam sobie drugi, troszkę jaśniejszy, C N dwadzieścia i sobie je dzisiaj zmieszam. Nie będziemy się tu skupiać na kolorze, tylko raczej postaram się przetestować i skupić na tym, jak on się będzie utrzymywał na mojej skórze, jak będzie wyglądał i czy jest ogólnie wart swojej ceny. A jeżeli Was zainteresuje ten podkład i stwierdzicie, że faktycznie fajnie wygląda, zawsze możemy gdzieś sobie zamówić chyba próbki. On dostępny jest też w Douglasie, w Sephorze, więc myślę, że tam można sobie po prostu zerknąć e, i dopasować odpowiedni odcień. Ja już mam skórę przygotowaną, jeżeli chodzi o pielęgnację. Z samego rana nakładałam sobie, słuchajcie, kosmetyki marki Madara ze sklepu internetowego Matique. Jest to sklep internetowy, który zajmuje się sprzedażą kosmetyków ekologicznych, naturalnych. I ja sobie rano nałożyłam taki balansujący toner do cery normalnej i mieszanej, a także serum komórkowe, takie przeciwstarzeniowe, Cellular Serum. O, i powiem Wam, że to serum jest bardzo, bardzo takie mocno odżywcze. E, także będziemy dzisiaj testować taką na dobrą sprawę pierwsze wrażenie pielęgnacji i jak na tej pielęgnacji będzie trzymał się ten podkład. Ja sobie tutaj na tackę wycisnę odpowiednią ilość zarówno jednego, jak i drugiego podkładu, żeby sobie to po prostu e, dziewczyny zmieszać. Jeżeli chodzi o konsystencję, zobaczcie, że ona jest taka typowa po prostu dla podkładów. Tutaj mam odcień C N dwadzieścia i on jest, słuchajcie, taki, powiedziałabym, troszkę różowy. Obok nałożę sobie W N siedemdziesiąt sześć i zobaczcie, jaka jest różnica kolorystyczna. Zmieszam sobie to, żeby stworzyć jakiś tam, wiecie, odpowiedni odcień. Tak jak na ciele, tu jestem jeszcze opalona, to oczywiście z twarzy dużo szybciej schodzi e, samoopalacz. Zmieszam sobie te dwa odcienie i powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa, jak ten podkład będzie się sprawdzał. Ogólnie to e, mam fazę ostatnio właśnie na dziewczyny testowanie nowych podkładów. Tak, jakoś tak ochota mi wróciła do ponownego. Zobaczcie, taki chyba jest jeszcze troszkę Za ciemny i mam wrażenie, że słuchajcie, jest taki bardziej różowy. Nie lubię tego w podkładach. Dołożę sobie tego jaśniejszego. Taki odcień mi się utworzył. Na samym początku rozprowadzę sobie go delikatnie pod na skórze palcami. Wydaje mi się, że on w ogóle, wiecie co, takie mam wrażenie, że i zarówno ten ciemniejszy odcień, i ten jaśniejszy będzie taki bardziej różowy. Kurka wodna, nie lubię tego. Od, wklepię sobie go troszkę gąbeczką na jedną stronę twarzy. Pod palcem, słuchajcie, faktycznie on zostawia takie e, lekko matowe wykończenie. Ostatnio jak robiłam sobie swatcha na dłoni, to faktycznie no ten mat tutaj jest. Mam nadzieję, że będzie fajnie się trzymał. Jeżeli chodzi o krycie, to bardziej jest to, dziewczyny, takie wyrównanie kolorytu niż krycie. No i dziewczyny, tak wygląda podkład nałożony na jednej stronie twarzy i powiem Wam szczerze, że tak z daleka nawet bardzo ładnie mi się to podoba, bo mam wrażenie, że to jest taki nie tępy, płaski mat, tylko taki lekko satynowy. Fajnie to wygląda, no ale to jest, wiecie, dosłownie tylko chwilka nałożona. Myślę, że on może też podkreślać dziewczyny suche skórki z tego względu, że jak właśnie ma to takie wykończenie lekko matowe, no to tu jednak dziewczyny musimy, tu sobie muszę troszeczkę ucho poprawić, bo jest lekko zaczerwienione. Zobaczcie same, dajcie znać, co myślicie. Taka jest różnica. Tutaj mam właśnie takie jakieś przebarwienia. Tutaj jest to tak ładnie e, ujednolicone, troszkę przykryte, bo ja sobie, słuchajcie, tutaj nałożyłam drugą warstwę taką cienką. Natomiast czy ten kolor mi siądzie całkowicie? No zobaczymy. I ja sobie nakładam ten podkład na drugą stronę twarzy i chciałam Wam, dziewczyny, przypomnieć bardzo ważną rzecz. Jeżeli Wasz podkład nie jest tak idealnie dobrany do Waszej właśnie skóry, że na przykład właśnie jest albo trochę za bardzo różowy i tak dalej, to pamiętajcie, dziewczyny, żeby podkład dokładnie przeciągnąć tutaj na szyję też i za ucho, żeby ten kolor był dokładnie wyrównany, żeby twarz Wasza nie odcinała się od szyi. Ja Wam powiem, że jestem na tym punkcie bardzo wyczulona i zwracam ogólnie na innych kobietach uwagę na to, patrzę, bo to się, słuchajcie, bardzo, jest bardzo widoczne i bardzo się to odcina. Zobaczcie, jaka jest różnica między moim kolorem właśnie skóry a podkładem. Ale powiem Wam, że ładnie to wygląda. No. Nałożyłam sobie podkład na całą twarz i powiem Wam, dziewczyny, że faktycznie widzę, że on bardziej wpada w takie różowe tony i w świetle dziennym, teraz mam tutaj te lampy porozstawiane, ale w świetle dziennym jest taki delikatny ten róż widoczny. Trochę się to może gryzie z moją opalenizną, która wiecie, że jest w kolorze bardziej żółtym, takim ciepłym. Więc ja sobie teraz wykończę makijaż, jeżeli chodzi o korektor.
Muszę delikatnie sobie właśnie tak jakby rozświetlić tutaj tą centralną część twarzy. Ja używam korektora od marki Eveline Wonder Match Lumi w odcieniu piętnaście Natural i on jest taki bardzo ładnie właśnie lekko żółty, bez właśnie różowych podtonów. I jak dziewczyny na przykład macie właśnie za ciemny podkład, to dobrze jest sobie ten podkład nie rozjaśniać. Oczywiście tam jak jest tak dużo bardziej jasny, to wiadomo, że można rozjaśnić z jakimś jaśniejszym, ale zobaczcie, ile nam daje rozprowadzenie właśnie korektora na twarzy, gdzie podkład jest delikatnie za ciemny. W ten oto sposób, słuchajcie, mamy taki mm, naturalny kontur. Już nie będziemy tu musiały bronzera używać, bo w tym miejscu tu mamy ten troszkę ciemniejszy podkład. Ja bardzo lubię, słuchajcie, bawić się gąbką podczas nakładania makijażu i tak dopieszczać i dopracowywać sobie właśnie e, makijaż. Podoba mi się ten efekt. Ładnie, bardzo ładnie i lekko wygląda ten podkład na twarzy. Mam tylko nadzieję, że on będzie tak się cały czas trzymał. Dziewczyny, jeżeli chodzi o jeszcze o takie wykończenie mojego makijażu, to ja tutaj mam e, kilka nowości od marki Eveline. Marka Eveline wypuściła z serii Wonder Match e, kremowe konturowanie. I ten jest chłodniejszy, ten jest cieplejszy. E, delikatnie wezmę sobie zero jeden. Ona jest właśnie taka troszeczkę chłodniejsza. I słuchajcie, ale tak naprawdę minimalnie, żeby nie przesadzić. One są w formie właśnie takiego, widzicie, jak te pomadki. Wow, ale to jest napigmentowane. <laughs> Delikatnie sobie tu wklepię. O, jak się ładnie rozprowadziło. Taki delikatny zarys tylko tutaj, słuchajcie, przy linii włosów na dobrą sprawę. Na pewno będę testowała te kamuflowe, te korekt, nie korektory, tylko te bronzery kremowe w, z innym podkładem tak bardziej mocno, ale dzisiaj to tak eksperymentuję trochę. Jestem ciekawa, co mi z tego wyjdzie. Nałożę sobie również e, róż Stars from the Stars numerek zero cztery i on jest, słuchajcie, taki fajny, bardziej brzoskwiniowy, pastelowy i sobie go... Ale ładny, on jest taki przygaszony ten kolorek. Jezus, uwielbiam konturowanie dziewczyny na mokro, bardzo to mi się podoba i zobaczcie, jak pięknie no teraz to wygląda. Jak już dorzuciłam korektor, delikatnie właśnie róż, to ten podkład wygląda super. Kolorystycznie, bo tak jak mówię, z kolorem tak czy siak zmieszałam dwa odcienie i po prostu mi nie siadło. A teraz to wygląda tak, bardzo zdrowa skóra, świetlista, no i super, podoba mi się. Jeszcze tu mam jedną nowość, marka Eveline, seria Better Than Perfect i mamy, słuchajcie dziewczyny, wygładzająco korygujący puder pod oczy z kwasem hialuronowym, kofeiną.
E, jego delikatna satynowa formuła nadaje okolicom oczu zauważalny blur. Przetestujmy. Jeżeli to jest okolica pod okiem, to nałożę sobie to takim puchatym pędzelkiem. Delikatnie sobie tu nasypię i powiem Wam, że pod palcem on jest niesamowicie faktycznie satynowy i nie ma tu matu, więc myślę, że będzie bardzo ładnie, e, co? Nam okolice pod okiem wygładzał, blurował. No zobaczmy tą różnicę. Hm. Czy cokolwiek będzie widoczne? No, mam wrażenie, że faktycznie jest taki delikatny blur. Tak patrzę daleko w lusterko i faktycznie tu mamy takie ładne wygładzenie. Co myślicie? Wydaje mi się, że ta różnica jest widoczna. Patrzcie. A nałożę sobie go jeszcze na powiekę i tu tak przeciągnę. Dobra, faktycznie taki lekki blur jest e, widoczny. Zobaczymy, czy nie będzie się zbierał właśnie w zmarszczkach mimicznych i czy nie będzie, słuchajcie, wyglądał w ciągu dnia sucho. Dlatego to sobie tutaj nałożyłam taką, no powiedziałabym, konkretniejszą warstwą. I całość twarzy przypudruję sobie teraz pudrem. Dziewczyny, tak wygląda przypudrowany podkład. Bardzo mi się podoba ten efekt. Mam wrażenie, że jak troszkę sobie tutaj popracowałam z tym różem, z korektorem, to wszystko tu ładnie wygląda i słuchajcie, nic się nie odcina. Ja sobie wykończę makijaż, przyjdę Wam się pokazać sko- ze skończonym makijażem, no i zobaczymy sobie e, po kilku godzinach, jak ten podkład będzie wyglądał, ale wydaje mi się, że póki co wygląda super. Ja sobie go przypudrowałam takim tańszym drogeryjnym pudrem May the Blur Be With You marki Stars from the Stars. Bardzo się polubiałam z tym pudrem. Dobra dziewczyny, skończyłam sobie makijaż. Powiem Wam, że bardzo podoba mi się to, jak wygląda. Na powiekach nałożyłam sobie tylko delikatnie mieniący cień i postawiłam na kreskę, taką w sumie podwójną, bo ona jest na dole czarna, a u góry taki mocno intensywny fiolet, a dolne rzęsy wy-, wytuszowałam dziewczyny granatową maskarą z Eveline, seria Variet. I powiem że Wam, że wyszedł taki bardzo ładny, letni troszeczkę makijaż. Na ustach mam nowość marki Eveline, pomadka Wonder Match Creamy. To jest taka lekko, no matowa, lekka pomadka z kwasem hialuronowym. Ja sobie ją dzisiaj potestuję i to jest numerek zero trzy i ona wygląda taki, ma taki naturalny kolor ust, jakbym, ja bym to tak nazwała, taki lekko przygaszony. Dawno nie miałam takiego matu na ustach.
Powiem Wam, że jest bardzo leciutka, bardzo komfortowa. Jeżeli chodzi o gamę kolorystyczną tych pomadek, to na moim Instagramie będzie przegląd wszystkich kolorów, ale powiem Wam szczerze, że na dobrą sprawę to chyba dwa kolory, jak nie tylko ten jeden, jest moim takim faworytem w tej kolekcji, bo e, większość kolorów z tej serii no, nie jest typowo totalnie dla mnie, jeżeli chodzi o ciemną karnację i ciemną oprawę oczu, więc jeżeli jesteście blondynkami, jesteście, macie jasną karnację e, i w ogóle takie bardziej śniade, to myślę, że wpasuje Wam się e, któryś kolorek z tej nowej kolekcji. Mamy godzinę dziesiątą. Słuchajcie, ja sobie wykończyłam makijaż. Nie nakładałam już bronzera, tylko dzisiaj, tak jak mówię, delikatnie, bardziej różem sobie wykończyłam ten makijaż. Rozświetlacz również z Eveline. Jestem ciekawa, jak się ten podkład no, będzie sprawdzał po wykończeniu makijażu, a w sumie jeszcze w trakcie nagrywałam właśnie rolkę z tymi pomadkami, no to tak od nałożenia podkładu ogólnie to już dziewczyny minęło półtorej godziny. I jeżeli chodzi o to, jak on teraz aktualnie wygląda, to ja Wam powiem, że nie podoba mi się, jak na brodzie wygląda. Przez to, że on jest taki właśnie matowy. Ja bardzo dawno nie miałam podkładu, który daje matowe wykończenie. To Wam powiem, że podejrzewam, że na brodzie on mi się będzie bardzo szybko ścierał i widać tu po prostu pory. Nie podoba mi się to. E, jeszcze Wam tylko powiem, że całość, właśnie żeby nie było tego efektu takiego matu, e, cały makijaż utrwaliłam, spryskałam sobie tą mgiełką od marki A A Pink Aloes i jest to mgiełka, która daje przede wszystkim i utrwalenie, ale i też nawilżenie. Nie ma tutaj w ogóle alkoholu. Nie podoba mi się tylko w tej mgiełce to, że ona daje taką bardziej wodę niż właśnie mgiełkę. No ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No tak czuję, że na brodzie on tutaj będzie raz, dwa brzydko wyglądał. No nic. Zobaczymy w ciągu dnia. Uciekam na razie. Dziewczyny, przychodzę dzisiaj po takim naprawdę kurczę konkretnym podsumowaniu podkładu. Już mam ochotę naprawdę ściągnąć rzęsy, bo coś mi tu kurczę do oka wpadło, ale słuchajcie, podkład. Oh my god. Ja będę testowała jeszcze, dziewczyny, ten podkład z inną bazą pod podkład. Teraz nakładałam, tak jak Wam pokazywałam, to serum, a ono jest takie dosyć konkretne, odżywcze. I słuchajcie, powiem Wam tak, jeżeli chodzi o ten podkład, to jejku, strasznie mi się jeszcze żaden podkład, nawet z tych takich, wiecie co, tańszych, nie pościerał mi się tak jak ten. Ja Wam później odwrócę kamerkę i Wam to pokażę. Na nosie mam wszystko starte. Zważyło się, że tak powiem. Brzydko to wygląda. Na brodzie to praktycznie już nie mam nic. Jak się dotknę palcem, słuchajcie, to to mi się wszystko ściera. Tutaj tak samo.
Proszę, podkład zostaje, słuchajcie, na palcu. Brzydko to wygląda. Tak jak z daleka, to jeszcze powiem Wam, że jest ta skóra taka fajna, faktycznie świetlista. Nawet jak patrzę tam w lusterko toaletki, to wygląda to spoko. Tak już z bliska powiem Wam, że Eveline Better Than Perfect, a kosztuje no naprawdę grosze w porównaniu do tego podkładu. To nic się takiego po kilku godzinach nie dzieje. Ja nie ściągałam sebum, nic tutaj nie robiłam, więc to wyświecanie to powiem Wam, że nawet jest takie spoko. Myślałam, że będzie gorzej. Będę, tak jak mówi, mówię, próbowała ten podkład jeszcze nałożyć na coś innego, bo na przykład tutaj mm, strefa T mi się kompletnie nie podoba, czyli czoło, nos i broda, tam gdzie się najszybciej oczywiście przetłuszczamy w skórze tłustej. Tak tutaj wszystko wygląda bardzo ładnie. Na policzkach, na takiej <laughs> zewnętrznej stronie twarzy, ale centralna, centralna część twarzy to jest po prostu okropnie. Wszystko się tutaj poważyło, pościerało. Także ja będę na pewno i bardzo brzydko wygląda pod oczami. I nie wiem, czy to jest w ogóle zasługa właśnie tego, zasługa spowodowane tym pudrem pod oczy z Eveline, bo tak jak mówię, ja jako tako pudrów pod oczy typowo nie używam, tylko taką resztką pudru, który nakładam na twarz, nakładam sobie pod oczy. Odwrócę Wam kamerkę taką główną kamerą i pokażę Wam, jak to wygląda. No i słuchajcie, no tak to wygląda. Myślę, że tutaj główną kamerką to widać dokładnie, jak tu wszystko jest, słuchajcie, pościerane, tak samo broda. Ale tutaj to już tak źle, słuchajcie, nie wygląda. Wygląda to nawet spoko. Także same możecie ocenić. Będę jeszcze próbowała ten podkład, tak jak mówię, z inną bazą, żeby dać mu szansę. Nie będę go, wiecie, skreślać po jednym użyciu. Dzisiaj dużo nowości było do makijażu, puder pod oczy, tak samo lekkie konturowanie, jak i e, powiedzmy, no, baza, ten krem w połączeniu z tym podkładem nowości będziemy testować, ale pomadka, ja jestem w szoku, że ta pomadka z Eveline tak się trzyma, nic nie poprawiałam i zobaczcie, jak pięknie wygląda kontur i środek ust, e, ta trójka ładnie się zjadł w środek i naprawdę pięknie to wygląda. Jestem ciekawa, co Wy myślicie o tym makijażu, o tym teście. Zostawcie komentarze pod spodem. Ja uciekam, bo już jest późno, prawie dwudziesta godzina, idę kłaść Antosię spać.